Dzieciaki.
I kochają zwierzaki. Pomagamy zwierzątkom, bo je kochamy, żeby miały dom i dobre jedzonko. Żeby były już zdrowe.
Kochamy zwierzątka, dlatego, żeby im pomagali.
Mamy zwierzątka dlatego, żeby
I że je, Wojtuś chciał powiedzieć? Ko?
Na przykład piesek albo kotek się zgubi, no to schronisko takie jeździ, panowie albo panie ze schroniska jeżdżą takim autem z transporterami, no i jak zobaczą jakiegoś kotka albo pieska na wolności, no to te schronisko tam podjeżdża i zabiera ich do tych transporterów,
Chyba policja.
Mhm.
no i jadą do schroniska.
Czyli tam, żeby były bezpiecznie.
Sne.
Tak jak pani tego ptaszka nawet uratowała.
Tak, to uratowaliśmy wspólnie, prawda? Bo co się stało z ptaszkiem?
To cała grupa uratowała.
Co się stało z ptaszkiem?
Nasza. Do szyby.
Ten ptaszek
Uderzył w szybę
B, a potem od tej szyby odbił się, no i wleciał na parapet.
i później zawieźliśmy go gdzie?
Do schroniska.
Schroniska.
Do pana weterynarza.
Weterynarza.
Dzień dobry. Co robicie? Matylda, a ty jak pomagasz zwierzętom?
Ja przyniosłam karmę i przysmaki.
A ty, Natan?
Ja przyniosłam zabawki.
A wy, chłopaki? Super, jakie wielkie. Nikoś, a dlaczego pomagasz zwierzętom? Ale fajnie, to dołóżcie rzeczy, które przynieśliście do naszej zbiórki.
Z chęcią zostawiamy je dla zwierząt.
Super. Bardzo wam dziękuję. Pa!
Zwierzęta posiadają coś, czego wielu ludziom brakuje. Wierność, serdeczność, charakter.
Nie każdy człowiek wie, jak kochać psa, ale każdy pies wie, jak kochać człowieka. Serce człowieka można poznać po tym, jak traktuje zwierzęta. Dom bez psa jest jak ogród bez kwiatów.
Dla kogoś, kto kocha zwierzęta, dom bez psa lub kota nie jest prawdziwym domem. Bez sierści dom nie jest kompletny. Kochajmy zwierzęta!
Witamy wszystkich, tu zespół szkoły nr 1 w Pszczynie. Nasi przyjaciele potrzebują pomocy.
Miłość ofiarowana przed chwilą wraca do nas z podwojoną siłą.
Dlaczego warto pomagać zwierzętom?
Warto pomagać zwierzętom, ponieważ wiele przecierpiały i nawet cierpią z powodu niedobrych ludzi i złych warunków oraz są to nasi przyjaciele, tak samo jak my mają uczucia i chcą być szczęśliwi.
Dlaczego nasza szkoła pomaga zwierzętom?
Wiele z nas rozumie cierpienie zwierząt i wie, jak ich to boli. Wierzymy, że wspólnie poprzez nasze pozytywne działania sprawimy, że będzie im lepiej. Poza tym niektórzy z nas mają w swoim domu zwierzaki i wiedzą, jak ważne jest dbanie o ich potrzeby.
Nie bądźcie obojętni dla naszych małych przyjaciół.
Chciałam z Wami dzisiaj porozmawiać na taki temat. Czy warto pomagać zwierzętom ze schroniska?
Tak.
A jak możemy im pomagać?
Dawać im karmę.
Tak.
Dawać karmę, wodę. Wyprowadzać je na spacer.
Tak. Co możemy jeszcze dla nich? Bardzo dobrze.
Przytulać.
A co to znaczy adoptować?
Zabrać je do domu.
Tak. I co wtedy z nim będziemy robić w domu?
Opiekować się.
A powiedzcie mi, a kto jest najlepszym przyjacielem człowieka?
Pies.
Tak. I warto o takiego przyjaciela dbać?
Tak.
Bo taki przyjaciel to To kto? To jak nam będzie smutno, to co ten piesek przyjdzie do nas i co?
I nas pocieszy.
Tak, a jak się pieski cieszą? Jak nam to pokazują?
Machają ogonkiem lub szczekają.
Tak.
I wchodzą na człowieka.
Tak.
I liżą.
Tak. Wtedy okazują nam swoją sympatię, prawda?
Skaczą na człowieka.
A czy pieski nas kochają za coś?
Za to, że im dajemy karmę i wodę.
Za to, że
I się nimi opiekujemy. Za to, że mamy dla nich serce.
Tak.
I za to, że się za nimi opiekujemy.
Dziękuję. Tak. Dziękuję wam bardzo.